Rokrocznie na wiosnę w całym kraju rozpoczyna się akcja masowych szczepień ochronnych przeciwko durowi brzusznemu. Szczepienia te są jedną z podstawowych broni w walce z durem, groźną chorobą zakaźną występującą najczęściej w okresie lata i jesieni. Szczepienia są bezpłatne. Państwo Ludowe w trosce o zdrowie obywateli pokrywa w całości koszty wyrobu szczepionki i organizacji szczepień. Akcję szczepień przeprowadza Służba Zdrowia. Ekipy jej docierają do wszystkich miast, wsi i najbardziej oddalonych osiedli. Wśród zgłaszających się do punktów szczepień w szkołach, fabrykach i urzędach nie powinno braknąć nikogo. Tylko w wypadku choroby odkłada się szczepienie na termin późniejszy. Służba Zdrowia czuwa nad sprawną organizacją szczepień. Zaledwie parę chwil trwa rejestracja, odkażenie miejsca ukłucia i samo szczepienie. Otrzymane świadectwo jest dokumentem, który służy dla okazania władzom sanitarnym i administracyjnym.
Wszyscy już dziś wiedzą, że szczepienia przeciwdurowe przygotowują organizm do walki z chorobą. Zdarza się jednak, że ofiarną pracę służby zdrowia utrudniają ludzie, którzy lekceważą chorobę i unikają szczepień. Nie zdają sobie sprawy z tego, że dla nieszczepionych dur stanowić może śmiertelne niebezpieczeństwo. Dur brzuszny wywołują widoczne tylko pod mikroskopem zarazki. Zarazki te dostają się do organizmu ludzkiego przez przewód pokarmowy wraz z pokarmem i napojami. Usadawiają się one w jelicie cienkim. Już w pierwszych dniach choroby zarazki przenikają do krwi, która rozprowadza je po całym organizmie. Objawy choroby nasilają się. Gorączka wzrasta, chory jest odurzony i często traci przytomność. W trzecim tygodniu choroby w jelicie cienkim powstają owrzodzenia. Bywają one przyczyną krwotoków lub przebicia ściany jelita, co może spowodować zgon. Dlatego też przy pierwszych objawach choroby, wysokiej gorączce, silnych bólach głowy, braku apetytu, należy zawiadomić lekarza. Chorego na dur brzuszny skierowuje się do szpitala. Jedynie leczenie szpitalne daje pewność, że chory będzie miał odpowiednią opiekę i nie zarazi otoczenia. Walka z durem nie kończy się na odwiezieniu chorego do szpitala. Ekipy służby zdrowia unieszkodliwiają ognisko zarazy w domu i obejściu. O wiele trudniejsze jednak jest zniszczenie zarazków pozostających w organizmie nosiciela, który przebył chorobę. Zarazki usadawiają się najczęściej w nerkach i woreczku żółciowym, skąd z kalem i moczem wydalane są na zewnątrz. Niegroźne już dla nosiciela stanowić mogą źródło zakażenia dla innych osób.
Durem zarazić się można bardzo łatwo. Wystarczy na przykład bezpośrednia styczność z chorym lub z jego bielizną. Bieliznę chorego trzeba poddać dezynfekcji i wygotować. Nie należy jej w żadnym wypadku prać w stawach, jeziorach czy rzekach, gdyż przez to zaraża się wodę. Źródłem zakażenia może być również woda źle zabezpieczonych studni. Do wody studziennej bowiem wraz z wodą podskórną przenikają pod ziemią zarazki z nieszczelnego ustępu. Nieszczelny ustęp umożliwia także roznoszenie zarazków przez muchy, które przenoszą je na pokarm ludzi zdrowych. Dlatego z muchami trzeba prowadzić zdecydowaną walkę. Należy je niszczyć i strzec przed nimi pokarm i naczynia. Szerzeniu się duru zapobiega dobrze urządzona studnia. Musi mieć ona szczelne przykrycie, cementowe ocembrowanie i powinna być odpowiednio oddalona od ustępu. Dbałość o szczelne ustępy. Mycie rąk przed jedzeniem. Mycie owoców. Picie przegotowanego mleka i wody ustrzeże nas przed zarażeniem się durem. Szczepienie przeciwko durowi uchroni nasz organizm przed chorobą i jej następstwami. Zapamiętajmy, że tylko wtedy unikniemy epidemii duru i pomożemy państwu w walce o podniesienie zdrowotności społeczeństwa, gdy nikt nie będzie się uchylał od obowiązku szczepienia.